Witajcie w kolejnym filmiku. Ten film to nie będzie żaden odcinek. Dzisiaj będzie ogłoszenie. A mianowicie dwudziestego siódmego marca, czyli za dwa tygodnie, dwa i pół tygodnia, odbędą się pod Warszawą targi gastronomiczne w centrum Ptak. I podobnie jak w ubiegłym roku będzie możliwość umówienia się ze mną na konsultacje. Partnerem tutaj, jeżeli chodzi o targi, jest firma POSBistro, to oni właśnie zaprosili mnie. I założenie jest takie, że będę dostępny przez trzy dni. Będzie to środa, czwartek i piątek, dwudziestego siódmego, ósmego, dziewiątego marca. W godzinach bodajże od dziesiątej do godziny szesnastej czy szesnastej trzydzieści. Te wszystkie informacje będziecie mieli poniżej. Podlinkowany też będzie link do formularza, żeby umówić się na spotkanie w konkretnym terminie. Spotkania chyba są półgodzinne. Tematem przewodnim tych konsultacji zorganizowanych przez POSBistro są dostawy i dowóz jedzenia. W ogóle wydarzenie będziecie mieli podlinkowane na Facebooku, nazywa się Postaw na dostawy. Tematy, które ja mam zgłoszone jako osoba do konsultacji to... Moment, muszę sprawdzić na telefonie. Dzień dobry, udostępniam kalendarz, załączam banery do wykorzystywania w social mediach. O dobra, to pokażę wam banery. Znajdą się zaraz tutaj. Czyli tak, moje tematy to dowóz jedzenia w biznesie mobilnym, czy warto? Drugi temat, marketing w mediach społecznościowych, a dowozy. Próg opłacalności dowozów w biznesie mobilnym. No właśnie, także takie są tematy, które możecie ze mną poruszyć. Ale prawda jest też taka, że nikt nie będzie stał nad nami i słuchał, o czym my rozmawiamy. Tak, także jak chcecie wpaść, coś skonsultować, poznać moje zdanie na jakiś temat, albo po prostu przybić piątkę, bo będziecie akurat na targach gastronomicznych, to zapraszam. Na targach poza mną będą dostępni też inni specjaliści, czy tam eksperci. Za chwilę wam powiem, kto będzie dostępny. Dobra, zachęcamy do zapoznania się z tematami oraz do rejestrowania na wybrane konsultacje. To wam podlinkuję oczywiście. A ja poza spotkaniem ze sobą, bardzo skromnie, polecam adwokat Martę Kosecką, autorkę bloga przepis na gastronomię kropka p l. Generalnie jest to bardzo fajny blog, na którym są właśnie przez prawnika, przez adwokata opisane niektóre aspekty prawne, takie jak RODO przy dostawach, albo wymagania i przepisy dotyczące przykładowo wymogów, gdzie ona jest, związanych z monitoringiem, albo z pracownikami, ze zwalnianiem pracowników. Także na blogu przepisy na gastronomię kropka p l znajdziecie dużo przydatnych informacji takich właśnie z punktu widzenia prawniczego.
Postaram się jeszcze przed targami nagrać też odcinek na temat, jak wyglądają takie targi, po co są, w jaki sposób można skorzystać przychodząc na nie. I co poza tym? No poza tym to zachęcam, żebyście mimo wszystko kliknęli dołącz do wydarzenia, które będzie poniżej. Także co? To kto wpadnie? Z kim widzę się na targach?